Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś pokażę Wam Audi A5 z 2011 roku z silnikiem diesla o mocy 143 koni mechanicznych. Nie wiem, czy mówiłem 2011 rok. Samochód zarejestrowany, ubezpieczony w Polsce. Automatyczna skrzynia biegów, dwa komplety kół, ale kół. Jest lato na felgach aluminiowych, jest zima na felgach aluminiowych, zima jest też na felgach aluminiowych oryginalnych. Ładny, szary kolor. No. Oglądamy sobie autko. Ładne są piątki. Piątki ładne są. I ładne są po prostu. Co wam tutaj będziemy dużo mówić, kolorować, po prostu patrzcie, oglądajcie. Cześć! Zaraz przejdziemy do środka. Dobra, pora na bagażnik. A ten bagażnik, jak to bagażnik, służy, żeby coś wozić, słuchajcie. Wstydu nie ma. Duży jest. Hop. Zamykamy bramy. I teraz tak, drugi rząd siedzeń. Jest podłokietnik, są isofiksy, są elektryczne szyby. Dobra. Siadamy do środka. Ciach. I co my tu mamy? 11 rok. 317 tysięcy kilometrów. Słuchajcie, normalnie, no, diesla kupuje ktoś, kto jeździ, wychodzi niespełna 30 rocznie. Odpalimy, bo jest ciepło. No i teraz tak, popatrzcie sobie. Jest klimat, co on mi tutaj, nie marudź. Jest radio, jest klimatyzacja automatyczna, jest wspomniana automatyczna skrzynia biegów, elektryczny ręczny, jest nawigacja, te wszystkie przyciski MMI, podłokietnik, miejsce na dwa napoje, fotele. No. No i ten przebieg, słuchajcie. Kierownica ładna. 317 tysięcy kilometrów. Jak patrzyłem na Otomoto ten rok sobie, no bo musiałem zobaczyć, trochę mi tych aut wyskoczyło i kurde, wiecie, że chyba dwie albo trzy miały tylko taki przebieg. A jak przejedziemy naszą zachodnią granicę, to takich jest dużo. Są takie, które mają mniej, są takie, które mają więcej. I za to powiem Wam, cenię polski autohandel, bo wyszukują handlowcy właśnie tych z najmniejszym przebiegiem. Najwięcej jest tych, które mają 220 tysięcy. I to jest, kurde, piękne. Te z większymi przebiegami kupują Bułgarzy, Litwini i tak dalej, a polski autohandel trzyma poziom i brawa, panowie i panie. Pół żartem, pół serio. Kto wie, o co mi chodzi, ten wie, o co mi chodzi. O to w tym chodzi. Dobra. No, a to jest taka piąteczka. Zarejestrowana, ubezpieczona. Szara. Trzymajcie się. Hej.